Hej kochani, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Ja jestem Patrycja, a dzisiaj pokażę Wam, co wystawiamy na Vinted. Przygotowałam sobie już y, ubranka na wieszaczek. Y, ogólnie będą dostępne one jutro y, po odcinku. Dodaję odcinek i od razu automatycznie ustawiam sobie tryb, y, w sensie zmieniam z trybu wakacyjnego na tryb normalny i macie y, dostępne te ubranka na moim Vinted. Oczywiście nazwę podam Wam w y, opisie, <laughs> chciałam powiedzieć w komentarzu, w opisie yy, i pokażę Wam, co sprzedaję właśnie na yy, tym Vinted. Yy, będzie to trochę inny odcinek z yy, wersji Vintedowej, bo mam już nawet yy, dwa takie filmiki, yy, właśnie sprzątanie szafy i co wystawiam na Vinted, a dzisiaj już są ubrania przygotowane i będę Wam je tylko prezentować. Już sobie wiszą na wieszaku. Mamy tutaj sukieneczkę nową z metką, bolerko, spódniczkę, spodnie, bluzkę, spódniczkę, spodnie, bluzę, spodnie. Oprócz tych ubrań wystawię jeszcze jedne buty, które też Wam tutaj pokażę, i opaskę. Także zapraszam do oglądania. Jest to krótka sukieneczka z długim rękawkiem w panterkę z Topshopu. Jest ona nowa z metką. Już Wam pokazuję bliżej rozmiar. Rozmiar tej sukieneczki jest czterdzieści dwa, ale dla mnie to jest taka bardziej czterdziestka. Taka eleczka. Nie pokażę Wam się w niej, ponieważ nie będę teraz właśnie się przebierać, ale chcę Wam pokazać, co możecie sobie kupić. I właśnie pierwszą opcją jest taka sukieneczka. Wystawię ją za dwadzieścia pięć ziko. Takie czekoladowo, ciemnobrązowe bolereczko z Michaela Korsa w rozmiarze S. Ma ono nawet tutaj ten kod cały oryginalności, czy jak to się nazywa, kod seryjny, więc jest ono oryginalne. Wystawię je za również, tak myślę, dwadzieścia pięć złotych. Ono było bardzo mało używane, chyba raz tylko miałam je ubrane. Normalnie to leżało w szafie, bo bolerka odchodzą raczej od mody. Kolejny ciuszek jest spódniczką długą i już Wam ją pokazuję yy, z bliziutka. Możecie zobaczyć, że ona jest długa, ma kieszenie, jest ona też na gumce, yy, beżowa. Yy, jest ona w stylu spadochronów totalnie. Tutaj z tyłu ma takie rozcięcie. Wezmę ją sobie tutaj bliżej. Jest ona z H M-ki w rozmiarze X X S. I za tą spódniczkę, bo ona jest praktycznie nowa i przyleżała w szafie, bo ani razu nie miałam jej ubranej, Będę chciała trzydzieści złotych. Oczywiście wszystkie ubranka są do lekkiej negocjacji. Następne w kolejności mamy dżinsy i są po prostu zwykłymi dżinsami z naszywkami z przodu. Mają średni stan, bo nie jest to wysokie, ale też nie są to biodrówki. Naszywkami jest róża i taki koliberek. Marka Villa, rozmiar S. I wystawię je również za trzy dyszki, bo one są w stanie idealnym. Także takie piękne. A teraz właśnie widziałam, że różne spodnie z różnymi naszywkami czy rysunkami są znowu w modzie. Teraz mamy tutaj bluzeczkę z takimi pufiastymi rękawkami. Bluzeczka jest taka zielona w kolorach kaki. E, mamy tutaj właśnie krateczkę, e, taką troszkę też złotą, pobłyskującą. Nie wiem, czy to widać tutaj w aparacie. Z tyłu zapinana na guzie-, guziczek. Rozmiar trzydzieści osiem, marka Primark. Za tą bluzeczkę, yy, ona w ogóle fajna robot-, fajną robotę robią tutaj te rękawki. Yy, I za tą bluzeczkę będę chciała piętnaście złotych, będzie wystawiona ona za piętnaście ziko. Następna jest czarna skórzana spódniczka i ona też jest nowa, yy, w ogóle nie noszona. Ona jest po prostu przepiękna, czy na jesień do fajnej stylizacji, czy na imprezę. Tutaj ma zameczek, po boku również, tu paseczek. Jest ona z Missguided w rozmiarze M trzydzieści osiem. Ja ogólnie za takimi krótkimi spódniczkami tego typu nie przepadam. Jedynie je, jaką mam spódniczkę krótką, to jest taka jak do tenisa, że tak powiem. I długie spódnice, a to jest taka właśnie krótsza, nie mój krój, po prostu kupiłam, bo była piękna, ale jednak, jednak nie, jednak y, idzie do Was. I ją dostałam za trzy dyszki. Kolejne spodnie są dla osób takie jak ja, które lubią szeroką nogawkę. Także takie piękne spodenki białe z wysokim stanem, szeroka nogawka, kochani. Yy, I one są, jak dobrze kojarzę, to jest chyba ten sklep Mango, M N G, ale nie wiem. I nie wiem, co znaczy to Nora. Czy jest to jakiś projekt z kimś? Nie mam pojęcia. Yy, w rozmiarze trzydzieści osiem, nie wiem, czy mówiłam, emeczki. I je wystawiam za dwadzieścia pięć ziko. Rzeczą, która wlatuje na Vinted, jest bluza szara z cyrkoniowym napisem Icon z Guessa. Jest fajna, krótka. Yy, poodpadało kilka tutaj yy, tych cyrkoni, cekinków. Ma malutką plamkę, ale tylko malutką.
Jest ona z Guessa. Swego czasu była noszona cały czas do szkoły. <laughs> Bardzo często miałam ją ubraną. Teraz już jej nie noszę, mam po prostu inne rzeczy i dlatego ją sprzedaję. Cena będzie trzy dyszki. Ze względu też na tą plamkę i na brak cyrkonii, ale można negocjować. Ostatnia rzecz z wieszaka to są srebrne spodnie, również z szeroką nogawką. Spodnie są z Sheina w rozmiarze M. Są srebrne, piękne, jednak miałam je ubrane tylko na Sylwestra. Nie, nie, czekajcie, nie na Sylwestra. W Nowy Rok. One były kupione na Sylwestra, ale koniec końców ich nie ubrałam, bo jest to taki materiał cieniutki. Jeżeli ktoś wybiera się na Sun Festival czy jakiś właśnie festiwal, to jak najbardziej one się nadadzą, bo są one cienkie. A ja chciałam bardziej taki materiał jeansowy, a to jest taki leginsowaty, cienki, wiecie o co chodzi. I za nie będę chciała trzy dyszki. Ostatnią rzeczą, jaką wystawiam, jest taka zimowa opaska na głowę czerwona z Championa. No i nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Wystawiam ją za dwie dyszki. Jest ona po prostu taka cieplutka, zimowa, coś w stylu opasek, które ja noszę na co dzień, tylko te są cienkie, a ta jest taka gruba. Ostatnią rzeczą są buty. Jeżeli chodzi o buty, zamówiłam je y, miesiąc, dwa miesiące temu. Są to espadryle z Karla w rozmiarze trzydzieści siedem. Od razu mówię, y, będą pasować na rozmiar trzydzieści sześć. Y, ze względu takiego, że są po prostu za małe i nie chciałam ich wystawiać. Myślałam, że może je jakoś rozszerzę. Niestety nie udało się. Y, ja mam rozmiar trzydzieści siedem. Y, Dawałam też je do przymierzenia mamie Michała, bo myślałam, że może też będą jej dobre. Mówię, może mi noga <laughs> spuchła, bo w sumie to tak trochę wyglądało i e, no nie, ona też nie wejdzie, a też ma właśnie mama Michała rozmiar trzydzieści siedem, e, więc no to są raczej takie na trzydzieści sześć. Stan mają one naprawdę bardzo dobry, bo mówię, ani razu nie miałam ich ubranych i one będą wystawione u mnie za stóweczkę. Podsumowując, bardzo często ostatnio coś wstawiam na Vinted, nawet jeżeli nie ma z tego odcinka, chociaż w większości jest i zawsze Was tutaj e, informuję o tym, że coś wstawiłam. E, jak to wygląda z moją wysyłką? Wysyłam przeważnie w ten sam dzień lub na drugi, ale e, wysyłam tylko impostem, paczkomatem, e, także e, Możecie, możecie korzystać właśnie w ten sposób. Ja w ogłoszeniu piszę, że sprzedaję tylko przez InPost, bo mam tutaj po prostu punkt nadania u nas w miejscowości i to mi się właśnie y, najbardziej widzi. Dlatego też wysyłam, staram się wysyłać tak szybko, nie zawsze jednak y, się to udaje. Y, do paczki dokładam zawsze jakieś gratisiki, czy coś słodkiego, czy jakiś miły liścik, żeby zachęcić Was po prostu do obserwacji mojego profilu i może akurat coś jeszcze Wam się u mnie spodoba w późniejszym czasie, jak coś wstawię, bo ja na pewno po wakacjach mam zamiar też wystawić parę rzeczy letnich, ale to po wakacjach. Także yy... jeszcze tylko powiem, że nie jest to żadna współpraca z Vinted. Yy, ja po prostu wystawiam to i robię z tego odcinek, bo wiem, że fajnie się to przyjmuje. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka, który jest w niedzielę. Będzie to vlog. <laughs> Także na pewno będzie co oglądać. Myślę, że będzie się działo. Będziecie mogli poznać moje zdania, zdanie w pewnej sprawie. Także serdecznie zapraszam. No i jeżeli nie subskrybujecie, a jednak podoba się ten mój vibe, yy, gdzie się dopiero tutaj rozkręcamy, to zasubskrybujcie, dajcie lajka i do zobaczenia. Pa!